Dzień dobry, moje nazwisko Grzegorz Litak, ja jestem profesorem w Katedrze Automatyzacji na Politechnice Lubelskiej. Jestem też kierownikiem tej katedry. I jeśli chodzi o moją karierę, to wywodzę się z fizyki, więc ta fizyka jak gdyby jest dalej obecna w moich badaniach i przez to mam takie spojrzenie interdyscyplinarne na, na te zagadnienia, które, które badam. Czasami też e, e, pracowałem jako, jako taki specjalista z dziedziny elektrotechniki, więc to, to jest dla mnie właśnie taka odskocznia, żeby, żeby zobaczyć, co się dzieje w innych dziedzinach. I kiedyś z tego korzystałem częściej, teraz już bardziej jestem zawężony do, do dynamiki układów nieliniowych, ale ze względu na to, że mamy projekty z przetwarzania energii, no to przetwarzanie energii znowu jest taka, taka możliwość w przetwarzaniu energii, że można inter-, interesować się odpowiednimi materiałami, metodami, strukturami. No i to może być również część elektryczna, część mechaniczna i, i tak dalej. Także to, to jest jak gdyby ze sobą związane. Więc jeśli chodzi o takie szczególne zainteresowanie, to rzeczywiście w ostatnich dziesięciu latach bardzo, bardzo udzielam się w takim kierunku przetwarzania energii i to jest przetwarzanie energii mechanicznej na elektryczną. I w tych, ja miałem szczęście, że w ostatnich dziesięciu latach akurat postawiono na, na te sprawy energetyczne, ale tutaj my dla, dla odmiany nie interesowaliśmy się dużymi elektrowniami, jakimiś źródłami energii na większą skalę, tylko się interesowaliśmy małymi źródłami energii, które można, można tą energię z otoczenia jak gdyby wykorzystywać. To jest energia z drgań mechanicznych na przykład, albo energia wiatru, czy energia fal morskich i to, tą energię nawet w małych porcjach można przetwarzać na różnego, do różnego rodzaju czujników. To są drgania z otoczenia, to są, to jest Powiedzmy energia wiatru czy fal morskich. I tutaj występuje taka zmienność e, związana z amplitudą, czy z siłą tego wiatru, e, czy też powiedzmy z prędkością przepływu, e, bądź też z częstotliwością drgań. I ta, to nasze rozwiązanie, ten przetwornik, to musi być jak gdyby odporny na te, na te zmiany, więc on musi pracować w możliwie jak największym zakresie tych, tych zmiennych parametrów. I nad tym, nad tym się koncentrujemy, żeby te nasze rozwiązania były takie uniwersalne, że nawet jeśli zmieniają się te warunki otoczenia, to układ dalej działa, przetwarza tę energię, zasila czujniki, czy, czy nawet cały system monitorowania i z, jeszcze z taką dodatkową opcją, że możemy też bezprzewodowo przesyłać te informacje do jakiegoś centrum, które, w którym monitoruje się więcej takich układów. I również te nasze układy mogą być jak gdyby sprzężone z, z bateriami, czyli możemy też ładować baterie, czyli przedłużyć jak gdyby żywotność tych baterii. To może być na przykład też przedłużenie żywotności takiego rozrusznika serca, bo w rozruszniku serca my mamy zazwyczaj jakieś baterie, możemy doładowywać te baterie, także to zwiększa bezpieczeństwo takiego człowieka, który korzysta z rozrusznika serca. Jeśli chodzi o ostatni projekt, który my mamy, to jest, to jest taki projekt z Chinami, to jest projekt międzynarodowy, ale również mamy partnerów z, ze Śląska, czyli mamy tutaj, my jesteśmy tym koordynatorem ze strony polskiej, a ze strony, ze strony chińskiej mamy Politechnikę w Xi'an. Projekt ze względu na to, że to, to jest w dalszym ciągu przetwarzanie, pozyskiwanie i przetwarzanie energii z otoczenia, to, to tutaj jest pewne zawężenie w tym projekcie, że, że najbardziej nas interesuje przepływ powietrza, czyli wiatr, czyli, czyli inaczej mówiąc, to energia z wiatru nas interesuje, jak przetworzyć tą energię z wiatru na, na energię elektryczną, ale nie w sposób taki wielkoskalowy za pomocą turbin, tylko chcemy tutaj zrobić jakieś małe przetworniki, które, które zasilają czujniki i jest taka tendencja, żeby miniaturyzować te układy. Rozwijamy też tę współpracę z Indiami. Ja też to muszę powiedzieć, że tam przykładam ostatnio dużą wagę, bo tam jest bardzo dużo takich znakomitych badaczy, również i młodych badaczy, dlatego że, że w ostatnich latach no, ten średni wiek w Indiach jest w dalszym ciągu niski.
I, i stąd też mamy też i tych współpracowników, który, których zatrudniamy w projekcie, mamy też z Indii. No na początku ja, ja wziąłem studia doktoranckie, więc realizowałem studia doktoranckie, ale przed tymi studiami ja tak właśnie się tym interesowałem, żeby takie studia doktoranckie, żeby, żeby, żeby je podjąć. Natomiast przed tymi studiami zastanawiałem się, czy nie będę też na przykład programistą, tylko że wtedy, kiedy ja, ja o tym myślałem, to jeszcze te programowanie nie było tak rozwinięte. I miałem taki epizod w życiu, że zatrudniłem się jako programista, tam pisałem jakieś programy, ale to, to potem okazało się, że, że przyszła taka możliwość podjęcia studiów doktoranckich, to, to zapisałem się na te studia doktoranckie, zrezygnowałem z tego programowania. No teraz muszę powiedzieć, że programowanie się tak mocno rozwinęło, że, że nie wiadomo, czy jakbym teraz decydował, czy, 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 czy powiedzmy te programowanie też według mnie to jest pasjonujące, więc to być może, być może zostałbym programistą. <laughs>
Film został zrealizowany w ramach realizacji projektu Nauka da się polubić. Program Społeczna Odpowiedzialność Nauki, moduł Popularyzacja nauki i promocja sportu. Projekt jest dofinansowany z programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki Ministra Edukacji i Nauki.